Witam w kolejnym odcinku naszego cyklu, w którym zajmujemy się poszczególnymi frakcjami, które dostępne są do wyboru przez graczy. W tym odcinku zajmiemy się Sylvaneth. Sylvaneth to frakcja, w której centrum jest oczywiście bogini życia Alarielle. I tak jak każda z tych frakcji ma określony stosunek do Boga, tak właśnie Sylvaneth jest jakby najbardziej zjednoczona ze swoim Bogiem. Oni czują obecność swojej bogini, bogini czuje ich obecność, razem współdziałają. Można powiedzieć, że do jakiegoś stopnia wszyscy tworzą jeden wspólny organizm. Każde stworzenie stworzone przez właśnie Alarielle razem myśli, razem czuje, w pewnym stopniu oczywiście. Co ważne, jednoczy ich te pieśni, które są opisane zarówno w podręczniku, zarówno w Battletomie. Te pieśni, które oni razem słyszą, razem nucą. Dzięki tym pieśniom mogą sobie przesyłać informacje, wzywać do boju, komunikować się w różny sposób, mimo że na przykład różne te Sylvaneth, różne te odłamy Sylvaneth mogą być w poszczególnych innych Mortal Realms, a nie w samym Ghyran. Bo oczywiście Ghyran, czyli to Mortal Realms, które jest źródłem tego całego życia, tam jest ich główna siedziba. To właśnie do Ghyran wycofały się wszystkie Sylvaneth właśnie zgodnie z pieśnią, która nuciła Alarielle, by bronić Ghyran, tego samego centralnego punktu, przed atakami wojsk chaosu podczas tego Age of Chaos, gdy już Sigmar się wycofał, gdy już wojska tego orderu, wojska porządku coraz bardziej się wycofywały, to właśnie do Ghyran Alarielle zwoływała wszystkich Sylvaneth. No ale mimo to oni przegrywali wojnę, przegrywali wojnę zwłaszcza z Nurglem, który ten bóg chaosu, bóg poniekąd też życia, ale takiego zgniłego, walczył właśnie z Alarielle w tym Ghyran. Ona tą wojnę przegrała, ona musiała się wycofać, ona musiała wraz z różnymi Sylvaneth zacząć się chować w tych wszystkich lasach, które były w Ghyran. No i dopiero wtedy właśnie interwencja Stormcastów podczas Age of Sigmar pozwoliła jej jakby odrodzić się na nowo. No ale to może w następnym odcinku, kiedy poruszymy wszystkie te kwestie związane właśnie z Realm Gate Wars, z tym rozpoczęciem się Age of Sigmar i jak do tego doszło. Wracając do samej tej frakcji, samego tego ugrupowania, to jak wszystkie dzieli się na poszczególne takie subfrakcje.
Jeżeli chodzi o Sylvaneth, one są nazywane Glade. Glade, można to przetłumaczyć jako taka polanka, na której gromadzą się poszczególne stworzenia. I te glade'y są bardzo różne właśnie w zależności od tego, w jakim miejscu, w jakim Mortal Realmsie taki glade przebywa. Za przykład może tu posłużyć Sylvaneth of Oakenbrow, bo to taki jest najbardziej powszechny, jest on najbardziej towarzyski w stosunku do innych stronnictw porządku, komunikuje się z nimi, przekazuje, razem współpracuje. W odróżnieniu na przykład od na przykład takiego Sylvaneth of Dreadwood, gdzie jest on bardzo agresywny, w sumie nie toleruje innych sojuszników oprócz Sylvaneth. W odgrywaniu takiej postaci Sylvaneth ona nie ma jakichś własnych celów. Te wszystkie cele, które przejawia dana istota należąca do tej frakcji, to są cele wspólnoty, cele poświęcania swojego życia dla życia innych, dla rozszerzania tego życia, które jest życiem w równowadze, które jest życiem w cyklach, czyli ten cykl dorastania, starzenia, śmierci, to wszystko ich przenika. Oni, no wiadomo, są bardzo związani z tą naturą i dbają o to, by to życie jak najbardziej się rozwijało. Jeszcze za czasów Age of Myth właśnie Sylvaneth na czele z tą Alarielle rozszerzało to życie na wszystkie inne Mortal Realms, było tym zaczątkiem tego życia. Naturalnym wrogiem właśnie jest oczywiście Nurgle, gdzie on też chce być tym, który rozprzestrzenia to życie, ale oczywiście w sposób najbardziej charakterystyczny dla chaosu, czyli całkowicie chaotyczny, splugawiony, powodujący różne mutacje i tego typu rzeczy. Przez to właśnie, że podczas tego Age of Chaos Sylvaneth tak bardzo się wycofywało, można wymyśleć różne te glade'y, które były opanowane przez chaos. Przez jakiś czas one mogły być pod panowaniem tego chaosu, a dzięki temu Age of Sigmar one wróciły z powrotem na drogę porządku, oczyszczone na przykład przez moc Alarielle. Bo należy pamiętać, że każdy członek tego glade'u ma takie połączenie z innymi członkami tego glade'u, tak jak mówiłem, a wszyscy Sylvaneth i tak mają jakby takie swoiste połączenie wszyscy ze sobą. Ale jeżeli chodzi o ten sam glade, to ta świadomość tego współodczuwania z innymi członkami tego samego glade'u jest bardzo dominująca. W Age of Sigmar Soulbound, czyli w tym RPG-u, w którym można się wcielić w te postacie, to właśnie Soulbond, to zjednoczenie dusz pomiędzy członkami drużyny, powoduje, że taki członek tego Glade'a poniekąd się odrywa od tego. On już nie może jakby współodczuwać, cofać się historią, pamięcią do tego, co kiedyś jego Glade zrobił. Jego dusza zostaje z tego jakby wyciągnięta. Dzięki temu taka istota Sylvaneth posiada większą samodzielność, może mieć własne cele, ale jednocześnie jest wyrwana z tego Sylvaneth. Dlatego Alarielle bardzo rzadko pozwala na to, żeby którekolwiek z jej dzieci, bo ona traktuje wszystkich te istoty jako swoje dzieci, było tak wyrwane od niej, bo to jest droga w jedną stronę. Ta istota już nie jest w stanie wrócić, ponownie się zjednoczyć w takim stopniu, w jakim zjednoczyła się na samym początku. Więc to podkreślenie tej pieśni, podkreślenie tych cyklów w tym życiu i brak swoistych celów. Oczywiście w momencie, gdy taki Sylvaneth dołączy do grupy Soulbound, tych innych członków graczy zjednoczonych, no to on wtedy ma te same cele, ale nie ma jakiejś tam swoistej, osobistej motywacji poza tą, żeby dbać o życie, żeby dbać o to, o walkę z chaosem, o to, żeby to życie się rozwijało. I według mnie to są tutaj najbardziej charakterystyczne cechy tego Sylvaneth, oprócz właśnie tego, co zaznaczyłem na samym początku, czyli zjednoczenia ze swoją boginią, bo każde z tych stronnictw ma inny stosunek do swojego bóstwa. Mówiliśmy już o Stormcastach, którzy w sumie zostali jakby zostawieni najpierw przez Sigmara, a później powołani przez niego do życia ponownie. Mieliśmy Fyreslayersów, którzy nie mają swojego Boga, ale dążą do tego, żeby mógł się odrodzić. Mieliśmy latające Durandiny, czyli Kharadronów, którzy sami świadomie odrzucili swojego Boga. No i w ostatnim odcinku mówiliśmy o Deepkinach, którzy z kolei zostali sami odrzuceni przez swojego Boga. Co więcej, ich Bóg próbował ich zniszczyć, no i nigdy nie wiadomo, jak to się wszystko skończy. I w końcu mamy Sylvaneth, którzy są prawie jedną, stanowią jedność ze swoją boginią, ze swoją Alarielle. Według mnie na tym skończymy powyższy filmik. Kiedyś na pewno jeszcze wrócimy właśnie do tego, co widzimy na ilustracji, czyli do tych Realm Gate Wars, gdzie Stormcaści pomogli Alarielle odzyskać swoje właściwie siły, no i pomogli w zwycięstwie z wojskami Nurgla. To wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę.